Marcinie, nie tak dawno, a właściwie przed chwilą wróciłeś, chciałoby się powiedzieć z Gruzji, ale nie tym razem z Gruzji, wróciłeś z Etiopii. Po pierwsze, co tam robiłeś i dlaczego był to research do książki i jaka to jest książka, dla kogo i kiedy się ukaże? A po drugie, co mnie bardzo ciekawiło i nawet cię o to zahaczałem w naszej korespondencji SMS-owej, czy duch Ryszarda Kapuścińskiego w Etiopii jest wiecznie żywy, czy to tylko nasz taki mit, że wszyscy tam znają Kapuścińskiego?
O Jezu, 5 pytań w jednym. Dobra, po kolei. Tak, na dokumentacji do nowej książki. I pierwotnie chciałem, żeby nowa powieść miała się dziać tylko w Stambule, ale przyznaję, że nawet nie powody narracyjne tutaj były najistotniejsze, tylko ja w Stambule byłem wiele razy w życiu i jakby sam Stambuł uwielbiam, jedno z najwspanialszych miast na świecie. Tak zatęskniłem, żeby w tej dokumentacji jeszcze gdzieś popłynąć, poszaleć. Tak jak kiedy pisałem Czerwoną Ziemię, to poleciałem do Konga, Ugandy, no to zwłaszcza Kongo, dosyć dziwna miejscówka. I tak się zastanawiałem jednocześnie, jakie miejsce i jak to połączyć ze Stambułem. Ja nie wiem, chyba było coś takiego, że gdzieś czytałem jakieś doniesienia w prasie anglojęzycznej i zobaczyłem, że prezydent Erdoğan Turcji dopiął deal pokojowy między Etiopią i Somalią, bo tam było na krawędzi wojny. I ja nagle, nie ma przypadków, są tylko znaki. W Etiopii byłem 5 razy w ciągu ostatnich 30 lat i pomyślałem, że to byłby wspaniały powrót i zacząłem intensywnie myśleć, jak to fabularnie połączyć i tu już nie będę mówił, co mnie olśniło, bo to już bym spoilerował, ale doznałem dwóch takich olśnień po prostu przeglądając serwisy informacyjne, <clears throat> jak to można połączyć. No i tyle. No, wtedy nastąpiły trudne negocjacje z Anną Dziewit-Meller na temat nieprzekraczalnych granic poczucia humoru, że nawiążę do pewnego rysunku Andrzeja Mleczki. Ale to już nie pierwszy raz, tak? Więc o ile pierwszym razem, jak jechałem do Ugandy, to mi groziła, że mi tam urwie to i owo, jeśli nie napiszę tej powieści, to teraz wiedziała, że okej, żarty żartami, ale ja naprawdę z tej dokumentacji wyniosę sporo. Więc to był powód pierwszy. No, wspaniałe było wrócić do jednego naprawdę z moich ulubionych miejsc na świecie, które zresztą po pierwszej pobycie w Etiopii w 1994 roku naprawdę serdecznie nienawidziłem tego miejsca. A kiedy 2 lata później miałem wrócić w ogóle gdzieś do Afryki, zastanawiałem się, gdzie najbardziej bym chciał, to ta Etiopia się świeciła cała. No i tak, więc spędziłem 3 tygodnie.
Robiąc intensywnie dokumentację. I jeżeli wszystko pójdzie dobrze i dotrzymam terminu umowy, czyli skończę pisać do końca roku, to się ukaże na wiosnę, wczesną wiosnę przyszłego roku w wydawnictwie Znak. Poprzednie dwie wyszły w wydawnictwie WAB, w wydawnictwie Znak i też zmiana wydawcy znaczy powoduje, sprzyja temu, że o ile pierwsze dwie powieści miały tutaj wspólnego bohatera, dziennikarza Wiktora Tilszera, o tyle od razu uznałem, że skoro zmieniam wydawcę, to też nie będę kontynuował. Więc będzie nowy bohater, zupełnie inny, inna bajka. To poczekaj, odpowiedziałem na to pytanie. A, jeszcze Kapuściński został. Słuchaj, czytałem sobie teraz w Etiopii Ignacego Karpowicza książkę Nie Halo, która wyszła bodaj 15 lat temu. Tam, gdzie zresztą Nowy Kwiat Cesarza, no, Nowy Kwiat to jest akurat znaczenie słów Addis Abeba, czyli stolica Etiopii, ale oczywiście ten cesarz to nawiązanie do Kapuścińskiego. Karpowicz tam w tej książce delikatnie tak się dystansuje od, a może i nie delikatnie, ale nie jakoś brutalnie od wizji Etiopii Haile Selassie autorstwa Kapuścińskiego. W wywiadach, o ile pamiętam, sprzed lat był bardziej dosadny. Ja powiem tak, że nawet w Czerwonej Ziemi, sobie przypomniałem, tam jest taka scena, bohaterowie jadą w autobusie, właśnie ktoś wyciąga cesarza Kapuścińskiego i pojawia się ten wątek właśnie negatywnego stosunku do obrazu Etiopii i Haile Selassie. Tym razem chyba z nikim, nie, zdarzyło mi się, ale to akurat z Hiszpanem rozmawiałem, któremu się kojarzyło Etiopia Kapuściński. Natomiast swego czasu jakby zgłębiałem temat Kapuściński a Etiopia, no to mówiąc wprost, ludzie, którzy się trochę na tej Etiopii znają, no to uważają, że cesarz to jest bardziej literatura piękna, a nie literatura faktu. To tak jakby na poziomie faktograficznym. No jest jeszcze ten drugi poziom jakby, no, Kapuściński pisał cesarza już mówię to z całą miłością do Kapuścińskiego, całej twórczości, pisał już, kiedy Etiopią rządziła krwawa, zbrodnicza, komunistyczna dyktatura. Jakby w tym momencie robienie z Haile Selassie tej negatywnej, złej postaci. Bieg dziejów nie sprzyjał, że tak powiem, recepcji cesarza Kapuścińskiego. Znaczy oczywiście jak ktoś nie ma pojęcia o Etiopii, to jest świetna książka, świetnie napisana, natomiast w związku z rzeczywistością to już jest gorzej. Oraz z perspektywy lat ta zmiana, która nastąpiła wtedy w Etiopii, to była najbardziej koszmarna zmiana. A Haile Selassie tak źle przedstawiony w Cesarzu po latach ma dużo lepsze opinie, oceny i nie mówię o rastafarianach, tylko o dziennikarzach, politologach, niż to przedstawiał Kapuściński.
Powiedziałeś, że nowe wydawnictwo to nowe otwarcie. Rozumiem, że to jest początek nowej serii, a nie standalone.
Nie. To znaczy, jak pisałem Czerwoną Ziemię, też wydawało mi się, że to jest zamknięty, bo była zamknięta powieść, że nie będzie żadnego ciągu dalszego, znaczy w sensie w takiej formie jak zrobiłem, czyli że w Dzieciach Lwa, że jest osobna historia, ale ten sam bohater. Tak jak to... A to mi zabieść w sumie, czy tą historię? No da się, wszystko się da. Ale nie myślę o tym w kategoriach serii. Mam wymyśloną mniej więcej historię zamkniętą, z kilkoma przewrotkami i tak ją chcę napisać. Natomiast teraz jak zadałeś mi to pytanie, przypomniałem sobie, jakie wymyśliłem zakończenie, to słuchaj, Arthur Conan Doyle uśmiercił Sherlocka Holmesa i wiesz, wydostał go spod wodospadu, czy już nie pamiętam skąd. Tak. Wszystko można zrobić. <laughs> Moriarty go zabił, potem nie zabił. Więc, ale nie, myślę o tym jako, nie myślę o serii, myślę o zamkniętej całości.
Z racji tego, że w branży mówimy, że dzisiejsze gazety wyścielają jutrzejsze śmietniki, to temat Gruzji zszedł trochę z jedynek telewizyjnych, gazetowych, radiowych, ale ty pewnie tam cały czas spoglądasz, śledzisz media gruzińskie, jak sprawa wygląda tam na miejscu.
Wygląda coraz gorzej, znaczy to, że zszedł, no to jest naturalne, zbyt wiele po pierwsze się dzieje na świecie, po drugie protesty, które się zaczęły pod koniec listopada, to jest mam grudzień, styczeń, luty, marzec, kwiecień, 5 miesięcy. To jest w ogóle to, że oni cały czas protestują, to jest cud boski. Tamtejsza władza, prorosyjska władza, na początku próbowała brutalnie stłumić te protesty i to wtedy rezonowało na całym świecie, zwłaszcza że Gruzini potrafią w protesty, więc to było spektakularne, te wszystkie race, nie race, to wyglądało jak Gwiezdne Wojny. Więc postanowili wziąć na przeczekanie i chyba się spodziewali, że szybciej to się wypali. Gruzji w tym momencie nic nie sprzyja. Nie sprzyja, mówię, protestującym Gruzinom, tak? Nie sprzyja sytuacja międzynarodowa, bo Trump. Nie sprzyja ciężka sytuacja Ukrainy. Nic im w zasadzie nie sprzyja. Nie sprzyja kompletnie Zdemoralizowana i cyniczna władza de facto z nadania rosyjskiego, jakby, którą tam największym władcą jest oligarcha gruziński, który zresztą zbijał kasę w Rosji, Bidzina Iwaniszwili, który nie pełni formalnie żadnych stanowisk, tam on był przez chwilę premierem, natomiast są jego ludzie. To wszystko dużego kalibru cynicy, którzy też wiedzą, że zabrnęli tak daleko, że oddanie władzy może być dla nich ryzykowne. Zwłaszcza, że w Gruzji nieraz się krew lała i władza się zmienia na ulicach, więc tak to wygląda, więc władza chce po prostu zamęczyć. Tam jest gotowanie żaby, to znaczy te sankcje, represje idą coraz dalej. Czasami są małe, złośliwe, a to nie wpuści się kogoś do kraju, a to się wymierza grzywny dziennikarzom, aresztuje się dziennikarzy, tu się kogoś pobije, tam się kogoś pobije. Jest to bardzo, znaczy dla kogoś zakochanego w Gruzji i związanego z tym krajem od wielu, wielu lat, to przerażająco smutne. Oczywiście nie tracę nadziei ze względu na społeczeństwo gruzińskie. To znaczy sam fakt skali tych protestów, długości tych protestów, to znaczy też ta władza jest za słaba, żeby to zgnieść. Nadal są prywatne media sprzyjające opozycji. Nadal jest to właśnie społeczeństwo obywatelskie, którego nie wiem, w tej skali, nie wiem, w sąsiednim Azerbejdżanie nie ma. Miałem już w ogóle Rosję. Tu nie ma żadnego porównania do Białorusi. To jest zupełnie inny kraj. Całe pokolenie, dwa, które też uczyło się na Zachodzie, studiowało też w Polsce, jakby no, oni nie chcą powrotu do Rosji. Natomiast no, mają naprzeciw siebie naprawdę zdeterminowaną, brutalną, bezwzględną, cyniczną władzę.
Wracając na chwilę do literatury, co u ciebie teraz na rozkładzie, na tapecie? Bo pewnie nie jedna książka, tylko 17.
Kiedy emitujesz?
No, w nowym tygodniu.
Czytam Nowego Żulczyka. Właśnie nie wiem, co ja mogę powiedzieć, czy nie mogę powiedzieć. Uśmiecham się, tak? Czytam Nowego Żulczyka. Tyle, który wychodzi bodaj 16 maja. Zapraszam, 18 maja prowadzę z nim, chyba, pardon, to tu w Warszawie spotkanie premierowe. Więc to jest Żulczyk. Jest kilka rzeczy na tapecie. No, dzisiaj akurat jestem w trakcie Żulczyka, więc to mi przyszło najbardziej do głowy.
Plus każdą wolną chwilę wykorzystuję, teraz czytam rzeczy tureckie, około tureckie i około etiopskie. To kupiłem, jest wydawnictwo Trio, zdaje się, nie wiem, czy pewnie nie istnieje, oni mieli serię takich świetnych krótkich monografii historycznych na temat krajów. Właśnie historia Gruzji była świetna. Teraz sobie kupiłem właśnie historię Turcji i historię ten rogu Afryki. Tego typu rzeczy czytam. Albo jakieś anglosaskie rzeczy, plus poświęcone tym krajom i studiuję w bólach historię Arki Przymierza. <laughs> To jest dobra. Więc natomiast powieściowo rzecz, którą to zawsze warto polecić, bo to jedna z najlepszych rzeczy, jaką przeczytałem w ostatnich miesiącach, co polecałem już u siebie, czyli Żądło, irlandzka powieść, Paul Murray, Douglas Murray, Paul Murray, w każdym razie Żądło. I dawno nie czytałem tak dobrej powieści.
To już zupełnie na koniec temat, który mam wrażenie, że już trochę przysechł, pojawiły się kolejne afery, ale żyjemy jednak w epoce Chłopki Gate. Czy ty masz jakieś zdanie w tym temacie?
No mam zdanie takie, że zasadniczo nie mam zdania w tym sensie, że nie znam tych umów. No, nie znam umów i nie znam negocjacji. Natomiast 99% ludzi wypowiadających się wypowiada się tak, jakby znało te umowy. No, hello. Więc nie wiem. Bardzo jestem oczywiście ciekaw jako autor, który też pisałem w życiu słabe umowy, nauczyłem się na błędach i tak dalej. Więc nie znam umowy. Jak sądzę, zdecydowana większość wypowiadających się z wielką pewnością siebie. Jedyny konkret, jaki znam, to, że, bo polecałem, zresztą świetna biografia Antoniego Słonimskiego, która dosłownie małych parę miesięcy temu ukazała się w wydawnictwie Marginesy, autorstwa autorki Chłopek. To jest jedyny dla mnie konkret, że chyba skoro Joanna Kuciel-Frydryszak wydała nowe wydanie Słonimskiego dopiero co w wydawnictwie Marginesy, no to chyba to właśnie, no, to z tego wynika, to jest konkret, tak? To znaczy, że to mi daje do myślenia. Natomiast nie potrafię się wypowiedzieć, bo powtórzę, żadna ze stron nie ujawniła i być może nigdy nie ujawni, co było naprawdę w umowie i jakie potem padły albo nie padły propozycje. A patrząc na dyskusję, jeśli to można nazwać dyskusją, to takie miałem momenty, że myślałem sobie, że już Walki polityków naszych w kampanii wyborczej są bardziej subtelne niż to, co pisali niektórzy ludzie w mediach społecznościowych. Tyle.